Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi, witam was w kolejnym już materiale oczywiście z gry Pokemon X. Przepraszam, że teraz nie było materiałów, ale e, było spowodowane to tym, że formatowałem komputer, miałem małe problemy, ale w końcu to ogarnąłem. No i myślę, że X-y wracają, ponieważ tak bardzo je lubicie. E, na dobry początek materiału możecie zostawić łapeczkę w górę, żeby pokazać, kto z was tak naprawdę czekał. E, a, a, a ja chcę sprawdzić, co tu jest. Ej, tu gruszka spadła jakaś. A nie, to jest Japaberry. Okej, już mi się podoba. E, w ogóle jest mała skła- zmiana, zmiana, zmiana w składzie. Mamy Helioliska, tak się bodajże ten Pokemon nazywał. E, wprowadziłem go sobie tutaj do składu. E, bardzo spoko Pokemon, widzicie właśnie jego statystyki. Jego ataki to Tail Whip, Thundershock, Charge i Mud Slap. E, no uważam, że ten Pokemon naprawdę się nada, ale trzeba czekać, aż ewoluuje. W ogóle na, nadałem mu ksywę Slayer, e, ponieważ e, jest to jeden z moich nowych top donatorów, koleś, który wbił na streama i rozwalił. E, więc uznałem, że jeżeli mam się jakoś odwdzięczyć, no to chyba fajnie byłoby nazwać go jakimś fajnym właśnie Pokemonem. E, no i, no i został. E, poczekajcie, ja tutaj muszę wejść sobie, prawda? Ej, co to? Ile tutaj tych kamieni? E, dobra, ja to bym się tutaj troszeczkę rozejrzał. Może jest tutaj coś. Ej, jest tam, jest tam coś. E, mamy tu jakiegoś X A S... O nie, no to jest taki... No niby fajne. Okej, no rozumiem. Niby jest spoko, niby, niby okej, ale... Kurde, to nie to, czego szukałem. Może jakieś ciekawsze przedmioty? Nie no, to chyba nic nie będzie. A, dziki Pokemon, walka. W ogóle pisaliście, że moja skamielina ewoluuje bodajże na levelu... Co się odwala? Czy ja tam widziałem kilka nosepassów? E... Dobra, nie wiem właśnie, co się odwaliło, ale walczymy przeciwko pięciu Nosepassom naraz? Ej, no sorry ludzie, czegoś takiego w Pokemon Moon, które grałem, nie było, a to jest nowsza gra. Co oni tutaj do cholery zrobili? Nie chcę walczyć przeciwko Nosepassom, ale nie wiem też, co się odwala. No nieźle, powiem wam, że no, no nieźle. Nie wiem, pierwszy raz coś takiego widziałem. To, to nie jest błąd gry na pewno, tutaj takie coś pewnie występuje, ale ja za cholerę nie wiem ee, czemu, co to jest i dlaczego takie coś mnie spotkało. Eee, dobra, możecie odpowiedzieć na to pytanie, to jest naprawdę bardzo ważna sprawa. Ej, kobieto, czy to jest facet? Nie wiem, kto to jest. Nie wiem, kim jesteś, ale z chęcią bym stoczył pojedynek. Eee, wciąż nie wiem. Said, dobra, nie, to jest facet, ale naprawdę. Spojrzałem się i takie, kurde, wciąż nie wiem, <laughs> kim on jest. Masakra. E, no dobra, Tyranciku, Tyranciku, ja bym chciał bardzo mieć już twoją ewolucję, no ale oczywiście trzeba czekać do, e, jak mówiliście, no to do trzydziestego levela, to jest trochę daleko. Detekt, no niech go szlak. Ej, ten Pokemon zawsze był takim, w takiej pozycji, kojarzę, e, medytacji, a tutaj co?
Nagle zmienił się w taką zupełnie ofensywną pozycję. Nie wiem, dziwna sprawa. Ale Tyrant go niszczy. Dobrze, gryź go. Meditate, co on może mi zrobić? To jest słaby Pokémon. Ja tutaj jestem silniejszy Tyrant, dużo expa. E, Wercia dwudziesty pierwszy level. Darkgirl dwudziesty szósty, super, no Darkgirl, wszyscy czekają, aż ewoluuje. Kirlia, no po prostu idealny Pokémon dla Tyranta. E, no mówię, chciałbym, chciałbym go jakoś nazwać, cholera. No, nie pamiętam, czy już ten Name Rater był wcześniej, czy później, no nie wiem, będę musiał szukać, e, bo naprawdę nazwałbym tego Pokemona jakoś. No bo trochę takie głupie jest, kiedy mamy Tyranta i... No i co? No jest taki Tyrant bez, bez nawet yy, ksywki. Nie podoba mi się takie coś. On musi mieć ksywę. E, dobra, Kirlia leży. No to to jest chyba zapowiedź tylko kolejnego levela. Myślę, że dość expa dostaniemy za Kirlię czterysta trzydzieści sześć. No Tyrant, przyznam, że ty to naprawdę. dwudziesty trzeci level. No ładnie idziesz do przodu, bardzo ładnie. Ale te czterysta expa to już nie jest tak dużo co kiedyś. Vanquish dwudziesty piąty. Uczy się Rusta. Hmm. No może zamiast tego Agility, Roost, cios, yy, który, wiecie, leczy nam pięćdziesiąt procent życia, tylko sprawia, że jesteśmy już wrażliwi na ciosy typu na przykład ziemnego. E, uważam, że jest dobry. No i dobra, Said poległ. E, dobra, ja widziałem tam jakiegoś Pokebola dalej. Z chęcią bym się nim bardzo zainteresował. Mam nadzieję, że skoro ty go pilnowałeś, to... A, czekajcie tutaj, o, są te miejsca, z których lepiej zejść z rolek, ponieważ... Thunderstone! Ej, czy przez Thunder... Heliolisk jak ewoluuje? Właśnie nie wiem, czy on nie ewoluował przez Stone, ale nie wiem. Aż zaraz sprawdzimy z ciekawości. E, czy ja mógłbym... Ewo- e, nie, nie mógłbym, dobra. Jakiś taki miałem pomysł, że może, ej, on może przez kamień ewoluuje, ale nie, to, to, to nie jest jednak prawda. On nie ewoluuje przez żaden kamień. E, prawdopodobnie po prostu przez level. Ale dobrze. Tu jest mnóstwo takich podejrzanych kamieni. A ty co tutaj? Nie wiadomo, to jakieś pewnie starożytne cywilizacje rozstawiły te kamienie. Nie bez powodów zapewne. Ale nie wiem, czy się tego dowiemy. E, I co? Chcesz walczyć? Ja się piszę na wszystkie walki. Jezus Maria, stara baba będzie mnie atakować. Jeszcze Driflunem, ale takie Pokemony mogą być. E, Pokemony, które są podatne na bajta. Zapraszam, zapraszam wszystkie psychiczne, e, zapraszam duchy. No naprawdę, z wielką, z wielką chęcią e, rozwalę was wszystkich. No i doskonale, Drifloon, no załatwiony. Podoba się. dwieście osiemdziesiąt pięć expa. No powolutku, powolutku. No, Slayer dostaje szesnasty level, to jest też bardzo ważne. Zamierza wystawić Hipopotasa, no to tu w sumie zmienimy sobie. E, dajmy Dark Girl, no zdecydowanie na Hipopotasa będzie to najlepszy Pokémon, a sama Dark Girl potrzebuje troszeczkę, znaczy no troszeczkę, no ona może treningu nie potrzebuje, no ale każdy chce zobaczyć Greninja już wkrótce. Mam nadzieję, że to się uda. E, no i Hipopotas wywołuje Sandstorm, ale jak dobrze pójdzie, to można ten jeden Water Pulse wystarczy. No wiadomo, on nie jest znowu takim Pokemonem słabym, może nie, A jednak, a jednak jest słaby. Znaczy, no nie, no nie oszukujmy się, nie jest słaby, ale po prostu Dark Girl, no, no rozwaliła, rozwaliła. Ale jest jeszcze jeden Pokemon, nieprawdaż? Pachirisu. Hmm, ej, no to może dajmy Wercie w końcu. Ona i tak nie będzie dostawać Sandstorma. Ym, no Pachirisu, no zobaczymy, no nie, no, no myślę, że Wercia może w końcu w tej brzydkiej swojej formie. Ech, nie wiem, chciałem coś powiedzieć dobrego o tym Pokemonie, ale, ale nie wiem. E, dawaj z Matshota. Strzelaj z Matshota w tego Pachirisu. Endura daje, no to na pewno nie, nie rozwalaj. No ale może obijemy dość mocno. No pokaż, Wercia, na ile cię stać. Nie no, powiem szczerze, że mimo tego, że to jest super efektywne, to jej ataki jakieś takie trochę słabe mi się wydają. Naprawdę, Wercia, no nie wiem na jakim musiałaby... No jeszcze no... Powiem ci, że nie zachęcasz. Jeszcze Charm zmniejszający atak. To w ogóle jest takie trochę słabe, bo no, no Pachirisu obrywa, no ale no musiałbym z jakiegoś kryta walnąć. Bez kryta teraz nie rozwalimy. No dobrze, że chociaż Wercia trafia. Tyle dobrego. No kurde, so close. Co z tego, że obniżam speeda, już i tak Sandstorm wystarczy. Ale proszę, przynajmniej Wercia w tej formie też potrafi coś walczyć. No gdyby może miała jakiegoś Earthquake'a, no bo Mud Slap, co by o, to, o tym ciosie nie mówić, że zmniejsza speeda spoko, to jednak jego siła jest naprawdę bardzo, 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 bardzo słaba. Wow, dużo expa dla Werci. Na pewno się cieszy, na pewno się ucieszyła, a ta starsza pani też się cieszy, mimo tego, że przegrała. Ale przynajmniej dała nam ponad trzy tysiaki, to, to jest dobra kwota. No i co? Mamy tutaj coś jeszcze? Takie, takie nie wiem. Takie chyba nic tu nie ma. Dobra, chodźmy stąd. E, czy tu jest już kolejne miasto? Tak, tu jest kolejne miasto. Ej, a w ogóle dlaczego ja... Wiecie co, bo, bo, bo ja jestem geniuszem. E, ja sobie tutaj poprzechodziłem, prawda? Ale przecież ja jeszcze tutaj nie, nie powinienem iść. Ja jeszcze mam tam salę do e, ogarnięcia. No tak, no ja, no wiecie, no geniusz, no idzie od razu na kolejną salę. Granbull, znaczy, przepraszam, Snubbull, Boże, to jest jego wcześniejsza forma. E, no i ten Pokemon ma już tutaj typ Fairy, jakby ktoś nie wiedział. Tak jest, Snubbull ewoluuje w Granbulla, oba mają typ Fairy. W sumie, no może pasuje ten typ. Może, może nawet nie był to zły pomysł dawać temu Pokemonowi to. E, dobra. Muszę przechodzić przez... No, ostatnia trawa i oczywiście coś mnie musi spotkać, coś mnie musi tam ugryźć w tej trawie, ale przynajmniej sobie powalczyłem. O! Ale to jest Pokemon z piątej generacji, nie z szóstej, jak się nie mylę, prawda? Golett był, e, był z piątej. Dobra, nie chcę cię, nie chcę cię. E, ja tak sobie kminiłem, gdzie tutaj, wiecie, znaczy ja w ogóle głupi błąd popełniłem, a tak biegałem jak, no, jak idiota ostatnio sobie. A ja muszę po prostu cofnąć się tam na tą dróżkę, gdzie to tam było i no i tam będzie sala. Tam idziemy do sali. I im szybciej, tym lepiej. Nawet nie ma sensu leczyć Pokemonów, bo po co? Mamy podleczone. A ja dobrze idę? Tu było wejście jakieś? Tak, tu było, ale jakoś biegam jak szalony. Ej, dobrze pojechałem?
Tak, tu był gdzieś wjazd na górę. O, o jest, dobra. E, wjeżdżamy tu, wjeżdżamy wyżej oczywiście. No coraz szybciej kierujemy się po prostu do sali Pokemon, e, więc no najlepiej, najlepiej, najlepiej w świecie. Jejku, jak to wysoko. Ja myślałem, że to jest tak, wiecie, nisko. O, jaskinia. Ale tutaj też coś jest. Tu jest jakiś zjazd szybki, a... No nie! Stąd się szybko zjeżdża, ale nie można na górę. Dobra, fail życiowy. Dobra, muszę wejść do tej jaskini. Po prostu wejdziemy tam. Ale to, to, to było dobre. Tak, Judi, tak właśnie się zjeżdża. Co z tego, że wjechałeś na górę? Zrób sobie problem, ale przynajmniej, wiecie, spalę trochę. Co nie? Trochę pospalamy. Nie będziemy grubasami. Dobra. Um, Zubat Roost Connection Cave. Okej. Czy ja mam Pokemon? Czekajcie, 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 czekajcie. Ja jeszcze Strengtha mam, czy nie mam? Ja już nie pamiętam. Tak to jest, jak się człowiek robi przerwy sobie. Tak, mamy Strengtha i ktoś musi się go nauczyć. Bercia, wiesz co? Ty to się naucz czegoś. Naprawdę. Nauczysz się jakiegoś ciekawego ataku może. E, na przykład zamiast czego? No zamiast, bo ona już ma kata w sumie, <laughs> ma Rock Smasha, e, to zamiast Takedowna. Dawaj, nie będziesz się obijać sama, bo Takedown oczywiście zawsze bierze recoil. E, nie ma tak. A tam jakiś T M czeka na nas, a ja jestem naprawdę ciekaw, co to za T M. E, więc czym prędzej przesuwajmy te głazy. Co jest? A ja może ja miałem już Pokemona ze Strengthem, ale ja jeszcze nie mogę po prostu przesuwać bez odznaki, a pewnie tak. Dopiero jak zdobędę odznakę, będę mógł przesuwać. O, Whismur, czyli Pokemon z trzeciej geny. Moglibyśmy mieć Exploda, no ale mi nie zależy na Pokemonach e, z tych wcześniejszych generacji zbytnio. No sorry, to jednak gramy, gramy w X-y. A granie w X-y do czegoś upoważnia, że do czegoś lepszego. No nie, dobra, może powinny mieć jakieś Max Repele. Ale przy okazji zobaczę, jakie są tu Pokemony. Może coś nowego. O mój Boże, co to jest w ogóle? Armię Pokemonów. Bo pięć. Pięć Whismur, ja wiem, że one mają siódmy level i są nieszkodliwe wręcz dla nas na obecną chwilę. Ale pięć. Co to jest? Jakaś zwiększona szansa, że będzie shiny? Po coś takiego to wprowadzili? Bo, bo nie wiem. Halo? Um, frustration. Ej, ja myślałem, że ja tu mam iść, a co ja mam tu nie iść? Um, aha, no tak, Frustration jest tym silniejsze, im Pokemon nas bardziej nie lubi. Ej, czekajcie, ja myślałem, że ja mam tutaj iść. Ej, znowu błądzę w tych Pokemonach. Ej, serio, Pokemon X, seria, w której błąd... Co jest z tymi Pokemonami? Czemu one atakują mnie po pięć? Nie wiem, naprawdę, wy musicie odpowiedzieć na takie pytania. Wybaczcie, nie jestem aż takim wielkim znawcą Pokemonów, szczególnie, że nigdy nie grałem w szóstą genę. E, I teraz widzicie, ja nawet nie wiem, co się dzieje. Dobra, powiedzcie mi, czy ja mam No czy ja mam... Co ja mam? Kurde, nie mam. Nie, mam repele. dziesięć repeli, dobra, już się bałem, że nic nie mam. Dobra, są repele, jest ok. Eee, zaraz, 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 zaraz. Czy ja tutaj wchodziłem? Ja myślałem, że to tutaj mam iść. Serio, ludzie, no ale to może ja coś źle robię? Nie wiem, to przecież ja mam Pokemona, który ma strengtha. A czekajcie, może coś mam inaczej użyć tego. Czekajcie, a może tak, może to trzeba, nie wiem, ustawić się tutaj. Ej, no nie, nie, no teraz to już jest już bez przesady. Use a move strength. No tak, nie mogę, zanim dostanę odznaki, no to to jest takie bez sensu miejsce. Ja myślałem, że ja właśnie tu mam iść z jakiegoś celu, ale, ale nie, tu, tu nic nie ma. Dobra, trochę się zawiodłem. Ej, poczekajcie, byłem pewien, że tu jest sala. Ej, czekajcie, nie ominąłem niczego, ej, bo teraz to mam rozkminę życiową. Nie, teraz to już nie używaj Repela. E, ej, tam jest przecież wejście do sali. To jak jakieś? Widziałem na dole je, przez chwilę je widziałem. E, jakoś śmiesznie je ominąłem. Tylko, a tu jest, o mój Boże, dobra, fail życia byłby, przynajmniej sobie zwiedziliśmy jaskinię. E, wow, ale ładnie przedstawione. No jest tam jakiś Celeste City Gym. Co mi powiesz, kolego? E, o co chodzi? Rock type Pokémon. Tak, na stal, na wodę, no na roślinę też. Czemu nie wspominasz o roślince? Może dlatego, że wiesz, że nie mam roślinnego Pokemona. Dobra, no sobie zmienimy w takim razie Tyranta. E, damy kogoś, kto się bardziej sprawdzi zdecydowanie. No to ja myślę, że nasza Dark Girl to jest po prostu sala dla niej. Uuu, lol? Ale fajna sala wspinaczkowa. Naprawdę. Ktoś, kto to wymyślił, był cholernym geniuszem. Świetne, naprawdę, podoba mi się to. Sposób przechodzenia tutaj genialny. Rising Star D D R, co to D D R Drogba? E, Dwebble, dobra, to jest ten, kurde właśnie. To jest ten e, robaczo kamienny. On może być silny w swojej najwyższej formie, ale dobra, lecimy z Water Pulsem. Dawaj go. Ja się nie dam, ja dzisiaj zamierzam poko... No nie, ma Stardy, szlak go. Oczywiście Stardy hamuje nas przed załatwieniem go w jednym ruchu, kiedy ma full H P. No ale zdarza się, dobra, użyj lika. Polisz go. Ble. Czemu użył ciosu lizaniem i przywalił e, z łapy? E, bo tak wyglądała była animacja, jakby atakował łapą. Nie, trochę bez sensu. Relicanth. No tutaj to by się w ogóle przydał Pokémon y, typu roślinnego, no bo deli-, y, Relicanth dostaje cztery razy super efektywnie, od, no bo jest wodno-kamienny. Takie połączenie typów nigdy jakieś takie super to nie było. No ale to, no on tutaj nie dostaje super, bo jest jeszcze wodny, właśnie. Teraz, wow, ej, mocny atak. Obniżył mi speeda. Ej, szczerze to nasz e, Pokémon może zaraz przegrać z Relikantem, szczególnie, że ma no dwudziesty trzeci level, no ludzie, to nie jest mało. No tu by się przydał jednak. On będzie mnie teraz spowalniał znowu. Ej, no to on mnie teraz wyprzedzi, on mnie zniszczy. Ewidentnie. Ej, nie no, mamy quick attack, ale quick attackiem go nie załatwię.
O, dobra, użył ataku uśpienia, który dopiero zadziała w kolejnej turze, a więc to jest ostatni Pokemon i rozwalimy Relikanta. No nieźle powiem, no nieźle. No dobra, powiem tak, jeżeli taki Relikant sprawił nam problemy, to ciekawe jak będzie z Pokemonami lidera, ale Dark Girl wbiła dwudziesty siódmy level. No specjalny atak ma znacznie lepszy jednak. Może tak pasuje naturka akurat pod tą. Slayer siedemnasty, nie wiem na którym, możecie napisać, na którym mój Slayer będzie ewoluował. To też jest bardzo cenne info. Dawaj, Quick Attacku się nauczysz. Jak się Slayer nauczy jakichś super ataków, to, to mówię wam, będzie niszczył wszystko na swojej drodze. E, dobra, no pain, no gain, no dobre teksty. Nie zaprzeczę. E, wiecie co, ja to bym sobie cofnął się podleczyć w ogóle, bo ja nie wiem jak, ile ja tam mam tych leczących i w ogóle wszystkiego. E, tam w ogóle mogę od drugiej strony wejść, czy nie? Nie wiem, będziemy, będziemy poszukiwać, będziemy zwiedzać. E, już mi się podoba w ogóle usytuowanie tego miasta, jakieś takie, takie przyjemne. Gdzie to było Pokecentrum? Nie pamiętam. Tak to jest, mówię wam, gra się, gra się, potem się robi przerwę, a potem to się nie pamięta co gdzie jest. Dawaj, siostro Joy, potrzebuję zdrowe Pokemony, silne Pokemony, które e, będą w stanie przetrzymać ataki kamiennego lidera. Mam nadzieję, że będę dość silny, żeby jednak no, wygrać. Nie oszukujmy się, wszystko, wszystko o co chodzi to o wygraną. Dobra, e, mam, mam dużo kasy, ja, no dobre, dobre, to jest dużo pieniędzy. Dobra, mam już trochę tych super potionów, może z sześć chociaż kupmy. Um, Repeli jakichś lepszych nie mogę, no właśnie, a Iski Bropy, one się zawsze na przyszłość przydają, bo to jest coś, co się może przydać na całą grę. Kupmy sobie trochę tego, e, jak najbardziej. E, czekajcie, a ten drugi koleś, e, co ty tutaj sprzedajesz? Może coś ciekawego? A, Dusk Bole, na razie nie chcę. Wiesz co, na razie, na razie nie jestem aż tak bardzo za, za jakimikolwiek bolami, mam ich trochę i no nie potrzeba jest za dużo. W ogóle jeszcze chciałbym zabrać Tyrantowi przedmiot, ponieważ um, Tyrant, jak się nie mylę, on miał właśnie um, amulet coin, no i bym chciał dać go Dark Girl. Eee, nie, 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 use, a nie, use gift było tam, dobra, to mogę dać amulet coin give. Tak jest, teraz trzyma ten przedmiot, który e, sprawi, że będziemy zarabiać więcej. Nie chcę mieć problemów z hajsem, no chyba zrozumiałe dla was, prawda? No wiecie, hajs musi się zgadzać w tej grze, żeby były pokebole, później najlepiej to jakieś ultrabole, e, inne fajne rzeczy tam na dół nie zjadę. Tam jest jakiś gdzieś pokeball, ale nie wiem. E, na razie nie mam pojęcia, jak się do niego dostać. E, czy tu jest jakieś, czy tu jest wyjście chyba?
Nie wiem, idziemy tutaj, bo tu będzie pewnie jakaś walka. Lol, tak sobie popchodzę, ale tu nic nie ma. Ławeczki były. Ej, lol, dziwnie zaprojektowana sala. Czy dziwnie? Ym, no wiem, że muszę iść tutaj. Znaczy nie, wtedy wchodziłem innym przejściem. No dobra, walić to. Gdzieś tam dojdziemy. Eee, aha, ta, bo to są dwa wejścia, czyli jakbym tędy przeszedł, to bym mógł ominąć walkę z nim. Czy tu pewnie zależnie od tego, gdzie wchodzimy, to możemy ominąć jakąś walkę. No z jednej strony spoko, jak się komuś nie chce, to, to czemu nie? Dobrze idę, prawda? Tak, tak, bo będziemy już, bo tutaj mogę w ogóle tym piachem zjechać, ale ja nie chcę zjeżdżać nigdzie. Ja chcę iść na górę, piąć się do lidera, a, a jak go spo-, o nie, to jest przejście bez... No, no ale musimy, chodźmy. No niestety, będę musiał się cofnąć, obrałem złą ścieżkę, ale nie oszukujmy się, czy to jest na pewno zła ścieżka? Kiedy muszę walczyć, kiedy mogę zdobyć expa? Nie, to nie jest zła ścieżka. Roggenrola. No ten Pokemon też będzie miał pewnie Sturdy, więc nie padnie na hita. Ale zdarza się. Oj, Dark Girl, nie chcę nic mówić, ale ty za niedługo będziesz już Greninja, no przecież to jest dwudziesty siódmy level. Ale teraz masz tego amulet coina, żeby zarabiać na nas. No, dokładnie. Niestety, Sturdy, jakie to jest wredne. E, o nie, jeszcze pieprznął mi kamieniem i to nie tak słabo. No zdarza się. Dobra, quick attack. No i co Roggenrola teraz? Teraz to już nie ma nic. Teraz jest porażka. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mój cel zdobyć dzisiaj odznakę to, to jest coraz bliżej. Jesteśmy zrealizowania go. No bo o to mi chodziło. W sumie zapomniałem całkowicie szczerze o tej sali. No nie chcę nic mówić, ale już miałem po prostu taką rozkminę, wiecie, żeby iść dalej i tak zapominać o wszystkim. To byłby błąd. Ej, czekajcie, dobra, tu jest... O, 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 nie, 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 nie. Jeszcze tu jest dziewczyna, która chce z nami walczyć. Nie ominiemy takiej okazji. Ale już walczymy do, z dwoma gościami i teraz ona jest trzecia. No myślę, że jak na tą salę, to nie wiem, trzech, max cztery osoby mogą pilnować e, drogi do lidera, więc już raczej nie, nie muszę się spodziewać nie wiadomo kogo jeszcze. Dobra, dawaj Waterpulsa. Soloroczek psychiczno-kamienny. W ogóle wszyscy się spodziewali, że kiedy wychodziły Moony i Suny, to że zobaczymy właśnie jakąś mega ewolucję każdego z nich, no bo Solorock to słońce, tamten jest od, wiecie, księżyca i kurde, no ale no nie, nie zobaczyliśmy, co jest trochę dziwne, no bo pasowałoby idealnie dać im tam mega ewolucję. No i bardzo dobrze. Patty dwudziesty czwarty level, ceni się to. Tyrant dwudziesty czwarty, no droga do ewolucji coraz bliżej. I Lunatone, właśnie o Lunatone mówiłem. No oczywiście, jak jest Solorock, to jak żeby mogło nie być Lunatona. E, dobra. Mam nadzieję, że mnie nie rozwali, bo nie zamierzam się cofać. No rozumiecie, trochę byłoby to smutne znowu cofać się i iść. Dobra, Psywave.
Kurde, gdybyśmy mieli już ewolucję, to już by wiecie, nic nam nie zrobił, bo typ ciemność i, i w ogóle najlepszy w świecie, na luzie byłoby. Okej, no i Lunatone padł, ja muszę się oczywiście podleczyć, no ale exp też niemiłosiernie idzie do przodu. Kurde, so close do kolejnego levela, Vanquish dwudziesty szósty. Slayer osiemnasty, no na jego levelu mi najbardziej zależy, bo przyda mi się jakiś elektryczny Pokemon. On ma jeszcze typ normalny, jakby ktoś nie wiedział. Ten przyszły nasz Heliolisk. Ehm, dobra. Eee, dajcie mi, no super potion. Może sobie od razu drugiego załączę, tak żeby mieć full życia. Eee, bo mówię, ja już tu zaraz obstawiam, że może już z nikim nie będziemy walczyć, tylko od razu będzie lider, bo chyba jesteśmy blisko tego szczytu. Czysto teoretycznie. No ale zobaczymy. Nie, nie, może być jeszcze jedna jakaś walka. No i, o, no jest jeszcze jedna. Kurde. Dojście tego lidera to, to no nie jest bułka z masłem w żadnym razie. E, no witam. Dawaj stary, mogłem cię ominąć. Gra mi powiedziała, że o, odwraca się, nie musimy z nim walczyć. Ale nie chcę walczyć. Rhyhorn. No i takie Pokemony to mi się podobają. Typ kamienny, ziemny, woda niszczy na hita. No, <laughs> czego chcieć więcej? Dobra, dawaj Water Pulsa. Rhyhorn, ile dostaniesz? No full, poszło oczywiście, nawet wiecie, on nie ma Sturdy, więc no na luzie. Poszło pięknie, my dostajemy dwudziesty ósmy level. Jak dobrze pójdzie, to może przy walce z liderem, o ile oczywiście będziemy wygrywać, to może dwudziesty dziewiąty wpadnie. Fling, co to za atak? Co to za atak? Co to za atak? Fling typu ciemność. Uh, the user flings its held item, the target to attack. This move power and effects depend on the item. Czyli bije tak mocno jak przedmiot, więc nie wiem czy mocno. Aż będzie można spróbować, aczkolwiek no nie wiem czy akurat przy tej sali z tymi rywalami. No ale fajnie, przynajmniej coś tam dostaliśmy. Jeżeli ktoś się lepiej orientuje, to może wyjaśnić mi działanie tego. No i jest Nosepass, no on akurat może mieć start, jak się nie mylę. Hmm, ale dwudziesty pierwszy level, to, to, to nie są byle jakie Nosepassy. Dobra, dawaj, ja coś czuję, że on jest ostatnim gościem, który pilnuje tutejszego lidera. No i tak bym mu nie zabrał. Ty- A nie, Sturdy go uratował, już myślałem. No wiedziałem, że ma Sturdy. No nie, naprawdę. Jeszcze będę musiał... O, chyba mam Paralyze Heala, jejku, oby. Oby. Dawaj Quick Attack, pierwszy zaatakujesz mimo wszystko. Pięknie. Nosepass musiał paść. To się ceni, to się lubi. Dobra, trzysta trzydzieści siedem. A tu jeszcze jeden będzie rywal. Onix. Kurde, nie no, Onixa to nie zmieniajmy, bo on no też może mieć Sturdy. Jejku, te...
No mówię, ta abilitka tych Pokemonów typu kamiennego jest straszna. E, Rock Throw. Hmm, słabe. A my trafiamy z Water Pulsa, paraliż, jak widać, no nie ima się nas. No tyle, że nas po prostu zwalnia. E, dobra, Onix bez Sturdy, doskonale. E, trzysta czterdzieści sześć expa to nie jest jakoś dużo. E, Wercia dwudziesty trzeci level, no dobrze, niech się stara. E, może będzie chciała się jeszcze utrzymać w składzie, aczkolwiek nie wiem, czy będę miał dla niej miejsce wkrótce, bo na pewno jakieś lepsze Pokemony zdobędę e, niż gruby króliczek. <laughs> Bez obrazy, Wercia. Co ja zrobię, że gra cię zrobiła grubym króliczkiem, prawda? Co ja na to poradzę? E, czy, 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 czy to jest już przejście na górę? Tak, to jest już chyba przejście na górę. Są takie schodki i jest. Jest, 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 jest. Jakiś czarnoskóry lider. E, dobra, dajcie mi lepiej... Mm, dobra, walić to. Marnujemy kolejnego super potiona. Chcę mieć naszego, mm, naszą Dark Girl full H P. Dobra, stary, wiesz co? Wyzywam cię. O, jak ładnie wygląda. Od razu taka zmiana kamerki. Podoba mi się to w tych Pokemonach. Ehm, na co czekamy? Dawaj, stary, ja na nic nie czekam. Znaczy, no nie czekam, nie czekam, aż cię zniszczę. No. O kurde, tam normalnie aż szyja mu postrzelała. Słyszeliście chyba to? Versus Grant. Judi versus Grant. Kurde, jaką ma minę. Leader Grant. Amaura. O kurde. Ale przydałby mi się teraz cios walczący. W sumie nasz jeden Pokemon ma cios walczący. A Maura, jak się nie mylę, jest Pokemon... Bo to jest też Pokemon z Kamielina, którą mogliśmy dostać. E, a Maura jest lodowo-kamienna, więc Wercia, Wercia ma chyba Rock Smash, tak zmienię sobie na nią. E, To z Rock Smasha powinna dostać cztery razy super efektywnie, nawet jeżeli ten Rock Smash nie jest jakiś mocny. No ale zobaczymy. Co użyje? Thunderwave. Uuu, doskonała zmiana. Najlepsza w najlepsza. Mówię wam, no ziemnego Pokemona sparaliżować nie można. Dawaj Rock Smash. Ło, no nieźle. E, przy okazji jeszcze zmniejszamy defa, więc jak dobrze pójdzie, to w kolejnym ataku być może już zniszczymy. Co? Zaraz, a Maura użyła takedowna. Dlaczego? Zaraz, dostaliśmy z takedowna. Dlaczego oberwałem super efektywnie? Niech mi to ktoś wytłumaczy, spróbuje wytłumaczyć. Ej, serio dostałem, wydawało mi się, że pisał, że super effective. No nie, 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 jaja sobie robicie. No dobra, i kto kolejny? Tyrant, to jest tylko dwa Pokemony ma? Bardzo możliwe. Hmm. Dobra, Darger, wchodzisz. Czyli on ma Pokemony z kamieliny, z tego regionu, więc no ciekawe rozstawienie. No gdyby one były w wyższych formach, no ale no bez przesady, gdzie tam miałby mieć drugi lider od razu, nie wiadomo kogo. No dobra, Tyranciku. No nie dostanie super efektywnie, no bo jest jeszcze smoczy.
Ale coś tam dostanie. Ło, no połowa życia, ludzie. Ja tu się bałem jakiejś ciężkiej walki. Obniżył mi speeda, ciekawe czy mnie wyprzedzi i czy będzie miał farta i kryt. Nie, nie będzie żadnego kryta, nie będzie farta. Tyrant właśnie przegrywa. Doskonale. Pięknie, Pokemon rozwalony. To się ceni. E, dobra, trzysta osiemdziesiąt pięć expa. Jest dobrze. No i Grant przegrał. Ej, no to była bardzo przyjemna walka. Serio. Nie wysiliłem się jakoś bardzo, żeby to wygrać. No ale, ale cieszę się. Ale naprawdę walka przyniosła mi satysfakcję. I dostajemy Cliff Badge. No ładna odznaka. Ładna. Tak fajnie zaprojektowana. E, no powiedz mi lepiej, jaki jeszcze ciekawy atak dostanę. Bo to jest naprawdę bardzo ważne. Rock Tomb. No skłamałbym, mówiąc, że się nie spodziewałem tego. Rock Tomb może być. Czemu nie? Okej. Spoko, stary. I teraz czekajcie. Tu nie, bo tu jest jakieś szybkie zejście na pewno. No dawaj, wspinaj się. Czy to, to będzie na samą... Nie, nie, na pewno nie na sam dół, tylko tak, żeby sobie zjechać pewnie w którymś miejscu. No zobaczymy. O tak, tu jest już zjazd, patrzcie. No, zjechaliśmy do wyjścia, doskonale. No i ludzie, udało nam się zdobyć e, odznakę. Sobie pokażmy Judi. O, wy tego nie widzicie, ale mam już dwie odznaki, ładnie na dole się prezentują. Więc naprawdę ładnie, ładnie, podoba mi się to. E, teraz to tylko jeszcze mieć w planach oczywiście trenować moje silne Pokemony, tak jak na przykład zrobić silnego Helioliska, może jeszcze złapać jakieś inne e, fajne, bardzo nawet może fajne poki. E, no, chciałoby się, chciałoby się. E, w każdym razie dzisiaj nic więcej już nie będziemy robić. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, skomentować, zostawcie je subskrypcję też na kanale, a jak już subskrybujecie, to kliknijcie w dzwoneczek. A to tyle na dziś. Tak więc do zobaczenia do kolejnego materiału już wkrótce. Cześć i czołem i na razie. Hej!